Na początku wszystkiego była woda. I może nic w tym odkrywczego, jest przecież podobno najpospolitszą substancją we wszechświecie. Jednak historia tego, co działo się na Ziemi za jej sprawą, jest zdumiewająca. W wodzie powstało życie, a tam, gdzie było jej więcej, jego największe bogactwo, w tym człowiek. Jednym z największych skarbów przyrodniczych świata są śródlądowe skupiska wody, które stanowią zaledwie niecałe pięć setnych procenta wody na Ziemi. To jeziora. Niektóre z nich są bardzo stare, starsze niż ludzkość i cywilizacja. Gdyby tak sporządzić mapę, jak wyglądała Polska na przykład dwanaście tysięcy lat temu, to wyglądałaby ona tak. No, może prawie tak, ale pewne jest, że tereny środkowej Europy skuwała wówczas gruba warstwa lodu i dopóki się nie wytopiła, żadna ludzka stopa tu nie stanęła.
Geneza jezior, czyli pochodzenie, może być bardzo różnego rodzaju. Najstarsze i największe na świecie są jeziora tektoniczne, czyli związane z ruchami ziemi. Najstarsze jezioro w Europie, jezioro Ochryd, ma, szacuje się, od około czterech do dziesięciu milionów lat, czyli w, przetrwało w, w wszystkie te okresy, w których powstawały nasze jeziora. Inne jeziora tektoniczne to jeziora Bajkał, Tanganika, Jezioro Górne, czyli te największe, o największej objętości, najciekawsze przyrodniczo, to są właśnie jeziora tektoniczne.
Gdy jednak lodowiec zaczął ustępować, mapa tych terenów przestała być białą plamą, a patrząc z góry na to, co po nim zostało, widać, jak ciekawą strukturę terenu po sobie zostawił. Zwały gliny, piasku i głazy utworzyły górki i doliny, a w nich zatrzymała się woda. Pod lodowcem płynęły rzeki, które dały początek takim malowniczo ukształtowanym jeziorom. Jeziora polodowcowe w Polsce są jednymi z najmłodszych na świecie. Nie ma jednak ani skali, ani porównania, aby opisać ich piękno przyrodnicze.
W Polsce oprócz tych polodowcowych jest kilka jezior, które są jeziorami przymorskimi, czyli powstałymi wskutek zamknięcia mierzeją zatok morskich, takie jak jezioro Bukowo, jezioro Jamno, Gardno, które mają zupełnie inną charakterystykę niż te jeziora polodowcowe.
Jeziora polodowcowe są tworami ziemi, ale nie są tak trwałe jak na przykład długowieczne morza czy góry. Ich zegar bije dużo szybciej. Szacuje się, że w ciągu ostatnich stu lat z terenów Polski zniknęło przeszło dwa tysiące małych jezior. Obecnie tych powyżej jednego hektara powierzchni jest tu ponad siedem tysięcy. To prawdziwe bogactwo przyrodnicze i krajobrazowe. Ile jednak tego bogactwa ubędzie za kolejne sto lat?
Oblicza się, że znacząca część, jedna trzecia jezior, które wtedy powstało, zniknęła w tej chwili z mapy Polski. Zostały one w różnym stopniu zagospodarowane przez ziemię. Ziemia wyparła tą wodę z tych terenów.
Ale dlaczego tak się dzieje, że jeziora umierają?
Jeziora się wypłycają cały czas. Ilość odkładanych osadów dennych w jeziorze to jest około średnio w naszych warunkach pół milimetra rocznie. Więc łatwo sobie wyliczyć, że jezioro, które ma kilka metrów, w ciągu kilkudziesięciu, kilkuset lat praktycznie ulega zalądowieniu. Z wiekiem jezior jest związane ich starzenie, czyli nasze jeziora, które są relatywnie młode, ulegają bardzo szybkiemu, w skali geologicznej oczywiście, starzeniu. To starzenie jest też związane z procesem eutrofizacji, czyli zmiany ich żyzności. Oczywiście końcowy etap to jest w ogóle zanik jezior. I bardzo wiele jest jezior, nawet na naszym terenie, które możemy pokazać, które po prostu zanikły.
Teraz pasie się tu bydło, ale ta dolina jeszcze sto lat temu była wypełniona wodą. Na starych mapach sprzed wieku widać to dobrze. Jezioro, tak jak człowiek, przechodzi kolejne etapy życia i tak jak człowiek kiedyś umiera. Jezioro Śniardwy to jedno z jezior o największej presji turystycznej. Rybacy mawiają nawet, że im więcej miejsca dla ludzi, tym mniej dla ryb. I nie mijają się z prawdą. W ostatnich dekadach brzegi krainy tysiąca jezior przestały być dziewicze.
Człowiek zagospodarował niemal każdą plażę. Pojawiły się setki pomostów, kładek i liczne grodzenia. Wraz z tym zniknęły naturalnie rosnące szuwary, które były buforem dla spływających wraz z wodą zanieczyszczeń.
To my jako pierwsi widzimy, czy ktoś buduje pomosty, czy ktoś niszczy brzegi, czy ktoś jakieś ścieki wylewa, bo najczęściej jesteśmy na wodzie i sygnały od rybaków, które idą dalej.
Czy rybacy mogą zapobiec degradacji jezior? Wielkie akweny są pięknym dobrem narodowym, może korzystać z nich każdy, ale ich ochrona to również kwestia wspólna. Co roku jeziora w północno-wschodniej Polsce odwiedzają tysiące żeglarzy i wędkarzy. Rybacy, którzy niegdyś byli symbolem człowieczej obecności na wodach, dzisiaj są raczej niezauważani wśród rzeszy innych ludzi. Gospodarstwa rybackie też się zmieniły. Nadal jednak można kupić świeżą rybę prosto z porannego połowu. Dla turystów odwiedzających gospodarstwo w Giżycku powstały nowe sanitariaty. Nowa przetwórnia ryb była też konieczna. Dzisiejsze gospodarstwo musiało dostosować się do nowych realiów.
Jeżeli mamy działalność bardziej zdywersyfikowaną, a, ta, a trafi się rok ciężki, powiedzmy, w rybactwie, to jest szansa, że przeżyjemy, a, a przy innych okolicznościach można się ocierać o, o jakieś minusowe bilanse, powiedzmy, w, w, i, i małe przychody, bo różne są lata. Nieraz mamy zimy ciężkie, długie, gdzie nie możemy wyjść, albo, albo pokrywy lodowej nie ma. Około sześćdziesiąt procent mamy działalności pozarolniczej, a czterdzieści procent tej stricte rybackiej. Ciężko by było wytrzymać e, i prowadzić działalność rybacką, e, opierają się tylko na rybactwie.
Wędkarstwo w ostatnim wieku zdominowało jeziora. Według statystyk co roku wędkuje na nich około pięciuset tysięcy osób. Zawodowych rybaków jeziorowych dla porównania jest około pięciuset. Polski Związek Wędkarski również prowadzi gospodarkę rybacką, czyli dzierżawi jeziora, zarybia i odławia niektóre gatunki ryb. To zarybienie szczupakiem w zakładzie rybackim w Rucianym Nidzie.
Wprowadzamy gatunki głównie drapieżne, czyli, czyli szczupaka, zarybiamy sandaczem, zarybiamy sumem i zarybiamy gatunki y, takie, które bez nas w ogóle by tu nie istniały. Mam tu na myśli węgorza. Czyli gdyby nie działalność rybacka, gatunek ten w polskich jeziorach by kompletnie zniknął, ponieważ, ponieważ naturalna migracja w tej chwili jest zupełnie niemożliwa.
Małe węgorze, które podczas zarybień trafiają do jezior północno-wschodniej Polski, pochodzą z nadmorskich wybrzeży zachodniej Europy. Następnie podchowywane są w takich basenach. Gdy osiągną odpowiedni wymiar, są wypuszczane na wolność.
Co roku do polskich jezior trafia materiał zarybieniowy wielu gatunków ryb, którego koszty zakupu, wyhodowania i podchowywania ponoszą wyłącznie gospodarstwa rybackie. Co roku jest to kwota ponad czternastu milionów złotych.
W tej gospodarce rybackiej zmienia się filozofia w tej chwili z gospodarki tak zwanej towarowej, która za zadanie miała dostarczanie ryb na rynek, siła przesunęła się w stronę gospodarki proekologicznej. Czyli odłowy są ukierunkowane na gatunki, które nadmiernie się rozradzają, których jest za dużo, które powodują przyspieszenie eutrofizacji. Natomiast zarybienia są ukierunkowane na gatunki drapieżne, które ograniczają proces eutrofizacji, a zarazem są to te gatunki, które wędkarze łowią.
Patrząc na krainę tysiąca jezior z perspektywy ptaka, trudno uwierzyć, że ten zapierający dech w piersi widok to efekt tylko ustępującego lodowca, który pozostawił kiedyś tak niezwykłą mozaikę terenu, usłaną większymi i mniejszymi akwenami. Praca rybaków mimo postępu cywilizacji nie zmieniła się znacząco. Rybacy zaczynają połowy skoro świt. W zależności od metody połowu wypływają na wodę nawet dwoma lub trzema łodziami. Jeziora nie są jednak dla nich łaskawe. Woda zazwyczaj jest bardzo zimna. Gdy przychodzi lato i intensywne promienie słońca ją ogrzewają, staje się cieplejsza, jednak na krótko. Rybacy z gospodarstwa w Bogaczewie niedaleko Morąga wiedzą dobrze, jak trudne warunki mogą zastać podczas połowów. Mimo to zawód ten przekazywany jest tu z pokolenia na pokolenie.
Pomagałem nieraz tacie i widziałem, jaka to jest ciężka praca, także nie chciałem. No ale minęło parę lat. Człowiek przyszedł tutaj do pracy. <laughs> No jak przyszłem, tak, tak zostałem. Rybactwo trzeba lubić. Trzeba lubić, trzeba pokochać, bo jeśli się tego nie lubi, to nie ma tu miejsca taka po prostu zwykła osoba, która po prostu nie lubi tego, nie lubi tych ryb, nie lubi tego hodowania, tego łowienia w dzień, w nocy, no, w deszczu. To jest może ciężka, ale i ciekawa praca. Niby monotonna, ta sama, bo to samo trzeba codziennie robić, ale efekt tej pracy jest zawsze inny. Bo w tej sieci wiadomo, co się znajdzie. Są i duże ryby, są małe ryby, a jak jest dużo ryb, serce się cieszy. A jak jest mało ryb, no człowiek nieraz smutny, no ale trzeba przeży- przeżywać no, różne sytuacje, prawda?
A w kolejnym odcinku o historii rybactwa jeziorowego.